Witamy Was bardzo serdecznie w nowej odsłonie naszego vloga Off the Record. Dzisiaj pogadamy przede wszystkim o dwóch serialach, które dla mnie osobiście są bardzo ważne, a które w ostatnim czasie się skończyły i zaczęły. To znaczy jeden się skończył, a drugi się zaczął. I oba są to seriale stacji AMC. Jeden z nich to Better Call Saul, a drugi to Mad Men. Better Call Saul zakończyło się być może bez wielkiego boom, ale na pewno zakończyło się ładnie, interesująco i w taki sposób, że możemy spodziewać się, że przyszły sezon będzie jeszcze lepszy. Pierwszy odcinek, zresztą pierwsze chyba trzy odcinki, mam takie wrażenie, to były takie odcinki, które miały nam chyba zapewnić miękkie lądowanie po Breaking Bad, dlatego że wszyscy kojarzyli Saula Goodmana, właściwie Jimmy'ego McGilla z Breaking Bad. To była taka postać kojarzona przede wszystkim z motywami quasi-komediowymi, taki koleś, którego było bardzo widać, który był bardzo kolorowy i trochę jednowymiarowy. Dlatego wiele osób na początku miało wątpliwości, czy ta postać w ogóle udźwignie serial. Udźwignęła. To, co zrobili twórcy, co zrobił Vince Gilligan z tym bohaterem, to jest absolutny majstersztyk. Dlatego, że z takiej właściwie wydmuszki bohatera, z takiej pustej postaci, postaci, która robiła wokół siebie bardzo dużo szumu i przede wszystkim pamiętaliśmy ją z powodu jej bardzo charakterystycznych cech, takich jak sposób mówienia, zaczeska, kolorowe garnitury, no i ogólnie taki badziewny sposób bycia. Z tej postaci zrobił kogoś takiego wewnętrznie sprzecznego, takiego dramatycznego w sumie. Mamy już oczywiście też odpowiedź na to, czy Better Call Saul to komedia. To nie jest komedia, to jest serial bardzo poważny, opowiadający o bardzo poważnych sprawach, ale w taki gilliganowski sposób, czyli trochę z przymrużeniem oka i trochę tragikomicznie.
Czyli co, było okej, mimo że Walter White i Jesse Pinkman się nie pokazali w tym serialu.
Były takie teorie rzeczywiście, że Walter White i Jesse Pinkman pojawią się w Better Call Saul, ale szybko zostały zdementowane przez samych zainteresowanych, a właściwie niezbyt zainteresowanych. Aaron Paul powiedział, że nie wyklucza i bardzo chętnie, ale to się działo już trochę po tym, jak serial został zaplanowany, napisany i naprawdę nie było już miejsca, żeby ich tam wciskać. Zresztą nie wiem, czy rzeczywiście w tym pierwszym sezonie było miejsce na obu panów. Nie wiem, czy oni tam byli potrzebni. Myślę, że nie bardzo. Mike się zdecydowanie spisał, ale jego historia jest zupełnie inna, jego historia jest zupełnie niezależna i w ogóle dobrze, że... Kurczę, dobra, powiem to. Dobrze, że nie było tam Waltera White'a i Jesse'ego Pinkmana, dlatego, że bohaterowie dostali wreszcie przestrzeń, żeby sobie pobyć, żeby się usamodzielnić, uniezależnić i wyjść z cienia swoich wielkich poprzedników. Jeszcze jedna rzecz, która mnie uderzyła w Better Call Saul, to jest zróżnicowanie, to jest różnorodność tego serialu. Pierwsze trzy odcinki, jak już mówiłam, to było takie miękkie lądowanie po Breaking Bad. Serial bardzo nawiązywał estetyką, konwencją do odcinków, które dobrze pamiętaliśmy.
No, oprócz Mike'a pojawił się też Tuco, pamiętajmy.
No właśnie, oprócz Mike'a pojawił się też Tuco, więc widz był tak wprowadzany tak delikatnie, że chodźcie tutaj, to są nasi starzy znajomi na tej imprezie, potem sobie pójdą i zostaniemy my i będziemy musieli poznać się na nowo. Więc pierwsze trzy odcinki były takie, to było takie intro, a potem zaczęło się robić zupełnie inaczej. A potem nagle poznaliśmy nowych bohaterów, potem ci nowi bohaterowie zaczęli dominować, a potem zaczęliśmy poznawać historię w ogóle od czapy, bo gdzieś z przeszłości pojawiły się jakieś takie retrospekcje dotyczące już samego Jimmy'ego, które wprowadziły nas w całkowicie inny świat. Były odcinki tematyczne, każdy odcinek był w zasadzie inny. I to, co było super w całym tym pierwszym sezonie, to jego kompletna nieprzewidywalność. No to tyle w skrócie i na gorąco po zakończeniu całego pierwszego sezonu Better Call Saul. A teraz przejdźmy do drugiego zapowiadanego serialu, czyli powrotu Mad Men. 5 kwietnia AMC wyemitowało pierwszy z 7 finałowych odcinków siódmej serii Mad Men. To jest seria, która była podzielona na dwie części. Pierwszych 7 odcinków mogliśmy obejrzeć w zeszłym roku. Teraz przyszedł czas na zakończenie i zamknięcie całej historii Dona Drapera. Oczywiście nie ma co opowiadać o tym, że serial wrócił w świetnej formie, bo on tak naprawdę formy nie traci. On jest cały czas na tym samym fantastycznym poziomie realizacyjnym, scenariuszowym. Dosyć dużo zmieniło się w nim w ostatnich seriach, w ostatnich odcinkach. Pojawiło się bardzo dużo elementów symbolicznych, metafizycznych wręcz, co sprawiło z kolei, że fani zaczęli spekulować i rozkminiać. Ten nowy odcinek ma w sobie mnóstwo nawiązań do pierwszych odcinków pierwszej serii. Jest też na swój sposób Dziwne to, że zastajemy głównego bohatera w bardzo podobnej sytuacji do tej, w jakiej był wtedy, co jest o tyle szokujące, że wszyscy się zmienili, wszystko się zmieniło, a sam serial przecież jest o zmianie. Don Draper, który jest centralną postacią, przeszedł bardzo długą drogę i w zasadzie ta szósta seria i początek siódmej sugerowały, że trochę się przy tym nauczył, że do pewnych sytuacji nie ma już powrotu, że z pewnego punktu nie da się już cofnąć. Tymczasem obudziliśmy się nagle jak po długim śnie i zobaczyliśmy, że w życiu Dona, jasne, dużo się pozmieniało, ale sam Don tkwi jakby w tym samym punkcie. To, co jest bardzo istotne w tej nowej odsłonie Mad Mena, to brak linearności opowieści. Jak się okazuje, dziennikarze magazynu Time dostali bardzo rzadki przywilej przebywania na planie ostatnich odcinków. No oczywiście mają embargo, nic nie mogą mówić na temat fabuły, ale dawali takie hinty. No i właśnie jeden z tych hintów to jest to, że żeby się nie przywiązywać do kolejności wydarzeń. I ta druga połowa siódmej serii powróciła również w takim bardzo, użyję trudnego słowa, onirycznym stylu, w takim półsennym stylu, w takim przedziwnym, przyniosła taką przedziwną atmosferę, która oczywiście jest paliwem napędowym do wszelkiego rodzaju teorii spiskowych, które na Reddicie powstają po prostu jak grzyby po deszczu. No właśnie, teoria dotycząca tego, że Don nie żyje. Kiedyś robiliśmy serialową teorię wszystkiego, w której mówiłam o tym, że to jest taka uniwersalna teoria dotycząca praktycznie każdego serialu, że na dobrą sprawę zawsze można go skończyć w ten sam sposób, mianowicie bohater nie żyje albo bohater budzi się ze snu. Jest też taka teoria, że Don Draper nieprzypadkowo czytał w jednym z odcinków szóstej serii Boską Komedię Dantego. Dlatego, że jest to taka klamra i ogólna metafora tego, co się z nim w tej chwili dzieje, że on po prostu idzie przez kręgi piekielne, że jest właściwie w tej chwili jest w czyśćcu, no i to pod koniec całego serialu dowiemy się, czy trafi do nieba, czy do piekła. Na pewno nie bez znaczenia jest też fakt, że w samej czołówce tego serialu jest facet, który spada z budynku. I
Tak, i wszyscy teraz czekają na ten ostatni odcinek, w którym Don wypadnie przez okno.
nie wypadnie przez okno, tylko popełni samobójstwo.
Bo jego życie najwyraźniej w tej chwili utknęło w jednym punkcie, w jednym miejscu. Ma wszystkie materialne dobra, których mógłby chcieć. Natomiast nie ma tych wszystkich niematerialnych rzeczy, które po drodze stracił, a na które być może nigdy nie był w stanie sobie do końca pozwolić. Może ta jego cała droga do odkupienia nie przyniosła mu żadnego odkupienia i jedynie rozczarowanie i rezygnację i w zasadzie poczucie bezsensu i beznadziei.
Przypomnijcie sobie, jak często w serialu pojawia się scena, w której Don budzi się ze snu.
Tak, a jeszcze była ta...
Bez przerwy się budzi.
Tak, ale jeszcze ostatnio były sny, tam się powtarzają motywy, powtarza się motyw tego dywanu w sypialni, który ostatnio został zachlapany winem, a wcześniej był zachlapany krwią i też był to sen.
Mhm. Mhm.
Myślę, że na ten temat można by było napisać niejedną książkę i ja nawet trochę się rozpaszczyłam szerzej na temat tego pierwszego odcinka na naszym blogu na jakbyniepaczec.com, więc jeżeli macie taką potrzebę, jeżeli chcecie, to możecie przeczytać mój tekst. Bo tutaj we vlogu niestety, choćbym i chciała, to pewnie moglibyśmy sobie usiąść i po prostu tak z godzinę pogadać, a pewnie i tak, i tak nie byłoby wystarczająco dużo czasu, żeby powiedzieć o wszystkich teoriach, o wszystkich pomysłach, co tylko świadczy o tym, że serial jest naprawdę świetnie prowadzony, bo w zasadzie tam się nic nie dzieje, a dzieje się na tyle dużo, że mamy ochotę o tym rozmawiać, rozmawiać i rozmawiać. A poza tym z większych wydarzeń, które nas czekają, to oczywiście premiera piątego sezonu Gry o Tron, a także premiera Daredevila, który zadebiutuje już 10 kwietnia i oczywiście możecie się spodziewać z naszej strony szybkiej recenzji. Myślę, że w kolejny czwartek. Natomiast w niedzielę prawdopodobnie skupimy się właśnie na Grze o Tron. Bardzo jestem ciekawa, czy czekacie i bardzo jestem ciekawa, czy będziecie oglądali tą nocną premierę. No i na koniec oczywiście mam pytania do Was. Po pierwsze, czy oglądaliście finał Better Call Saul? Co myślicie na temat tego serialu? Bo teraz możemy sobie już wreszcie powiedzieć, co myślimy na temat całości tego serialu. Co myślicie o Mad Men, o pierwszym odcinku siódmej serii B, bo tak ona się oficjalnie nazywa? Czy oglądacie Mad Mena? Jeżeli nie oglądacie Mad Mena, to bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam. Obejrzyjcie ten serial, bo to jest jeden z tych seriali, o których jeszcze długo się będzie mówiło. Czy czekacie na Grę o Tron, czy czekacie na Daredevila i na jakie inne seriale ewentualnie jeszcze czekacie?